Nie, nie, nie wychodźcie z tych statków, bo buguje się później.
To ja walę wiadro w tym, w Amonga.
No właśnie, potem się cały serwer wybucha. Podobno.
No nie, ale żeby...
Twórcy nie przewidzieli w ogóle tej opcji. A to działa też na s- tych normalnych serwerach pewnie, co nie?
Co robi swapper?
Nie, nie, nie.
Zamienia miejscami ludzi z głosami. O, inżynier, widzowie. Wiecie, co to znaczy? Łapiemy impostora, o tak, tak. Tury, tury, tu, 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 tu. No ty Mandziowska! Ale bym ci... O, o nie, Mandzio, ale bym ci teraz ukręt, ale bym cię przytulił, mój pultaśny przyjacielu. O, no przecież cię... Powiem tak, jadę w poniedziałek do Warszawy, widzowie, ale Mandzia tam dojadę, nie? Przysięgam. Ale, ale Mandzio będzie klepany, jak go spotkam I R L. No, tak, tak. Ale, ale... <laughs> A miałem mówić, że skakiwał od razu? To chciałem.